Witajcie na kanale Kwasogranie. Kolejny raz, kolejny raz spotykamy się w karierze Puszczy Niepołomice Stal Niemiec, tym razem naszym przeciwnikiem. Zobaczmy na tabelę, ostatnio remis z Zagłębiem Lubin. No i teraz musimy odpowiedzieć sobie na bardzo ważne pytanie. Co dalej z tym klubem? Puszcza Niepołomice, ósma pozycja, dwadzieścia, dwadzieścia jeden punktów zdobytych. Potrzeba nam tych punktów jak oddechu. Jedna wygrana i skaczemy na szóstą pozycję, a z Rakowem przegraliśmy, więc możemy mieć siódmą, ale przeskoczymy wtedy o jedno oczko. Staramy się tutaj dogonić, dogonić Zagłębie, dogonić drużyny, które są przed nami. Bez zmian w składzie na ten moment. Ciekawi mnie to, my chyba nie odpadliśmy z... Tu, tu, tu sprawdźmy kalendarz. My chyba liga, liga, wyjazd, liga, liga, puchar dopiero z Lechem. Okej, jeszcze nie odpadliśmy z pucharu. No właśnie, brakowało mi tego pucharu, brakowało mi tego pucharu. Zobaczmy jeszcze, co powie zespół, co powiedzą zawodnicy. No nic, czekamy na mecz ze Stalą. Tak, jak nie będzie, jak nie będzie wyników, no to będziemy musieli tutaj zrobić roszady. Będziemy musieli wstrząsnąć tym zespołem i pewnie to się stanie już w meczu z, ruchu, z Ruchem Chorzów. Na ten moment Trąbka, Gulich, Pinokio, no to będą piłkarze, którzy na pewno napsują nam dzisiaj nerwów, ale myślę, że jesteśmy zespołem, który jest w stanie wygrać ze Stalą. Czy Żyro, Krakun i reszta naszych obrońców są w stanie przeciwstawić się drużynie Stali Mielec? Myślę, że spokojnie tak, że jesteśmy w stanie to zrobić. Dlaczego na ten moment się tak nie działo? Hmm, no właśnie, ciężko odpowiedzieć na to pytanie. Mam nadzieję, że będzie zmiana. Stal Mielec w białych koszulkach, Puszcza Niepołomice w niebieskich. Rozpoczynamy to święto piłkarskie, to widowisko. Przyjechaliśmy tu po trzy punkty i mam nadzieję, że tak się też stanie. Pinokio, Pinokio. Uf, już miałem powiedzieć, że w trzeciej minucie będzie jeden zero, co by troszkę pokrzyżowało nasze plany, ale do takich sytuacji nie możemy dopuszczać. Pyrka. Pyrka do Kądziora. Świetne podanie. Kądzior roz, rozochocił się Kądzior na skrzydle, dośrodkowanie do Exposito. Exposito zgarnął tą futbolówkę, ale nie tak, jakbyśmy chcieli. Walczą piłkarze, walczą piłkarze Puszczy, żeby już odebrać piłkę.
Odegaard, Hinokio, tutaj widać, że jest dość ruchliwy ten piłkarz Banku, przechwycił to podanie. Pawłowski, Banku, Pawłowski, piłka do środka, Struski, przerzucają ciężar gry na drugą stronę, jest Kądzior, Pyrka, Kądzior, jeszcze raz dośrodkowanie, jeszcze raz mięciutko w pole karne, bita piłka, tym razem troszkę szerzej, tą piłkę skierował w stronę bramki zawodnik Puszczy Niepołomice, Struski. Struski przyspiesza do Pawłowskiego, Pawłowski będzie strzelał i tutaj nikt nie sięgnął tej piłki, niestety jest Struski, jeszcze rozegrał ładnie to podanie z Pawłowskim, Pawłowski cofa się do Struskiego podanie, Struski, Odegaard, piłka do Exposito, no i tutaj nic nie podziałali piłkarze Puszczy Niepołomice, nic się takiego nie wydarzyło, co mogłoby co mogłoby zmienić wynik tego spotkania. Teraz wracają piłkarze, piłkarze Puszczy. To wybicie piłki też nie najlepsze, ale Pawłowski w końcu uspokaja grę. Przerzut do Odegara piłki, podanie, raczej nie przerzut, lekciutkie podanie, jest Pyrka, no i muszę ustawić znowu ten atak pod siebie. Podanie do, właśnie, do kogo? Do kogo zagrywa Struski, do kogo zagrywa Kądzior de facto. Znowu gdzieś tam zahaczony piłkarz, znowu gdzieś tam zahaczony piłkarz Stali Niepołomice, Stal Niepołomice, Hinok dobiega, no i Labrowicz bez większych problemów, łapie tą piłkę, Banku. Pawłowski. No drużyna jest na pięć gwiazdek, a myślę, że mamy problemy tutaj z grą, odważną grą Stali Mielec. Pyrka, Kądzior, Listowski, dobrze do Listowskiego, do, teraz do Exposito. Exposito w końcu zacznie swój taniec Exposito. Exposito, strzał z daleka i mamy bramkę. jeden do zera, trzydziesta trzecia minuta. Warto próbować strzelać z dystansu, warto próbować. Widzicie, co się stało po strzale Exposito. Mamy bramkę, jest jeden zero, strzał, który mógł zaskoczyć. Dobrze, że tak się dzieje, dobrze, że oddał ten strzał, dobrze, że złapaliśmy kolejną bramkę, pierwszą w tym spotkaniu, kolejną w tym sezonie. To na pewno pozwoli mu się przełamać. Exposito od dwóch chyba meczy czy trzech nie strzelał, a zgodnie z naszą zasadą no powinien chyba strzelać w każdym meczu, nie no, żartuję. No to po to został tu sprowadzony, bez faulu, jednak faul, e, myślałem, że nie odgwizda tego przewinienia sędzia, e, puści grę, ale tutaj e, dopatrzył się jednak przewinienia Diaby Fadyga.
Labrowicz, tym razem na rzut rożny. Obyśmy przed przerwą nie stracili bramki. Kolejny rzut rożny. No i tutaj było gorąco, ładnie się do strzału złożył zawodnik Stali Mielec. Tutaj chciał chyba nożycami nawet zagrać. Teraz podanie do Listowskiego, jest Pyrka, jest Kądzior. Świetnie wychodzą zawodnicy Puszczy Niepołomice, lekkie dośrodkowanie w pole karne. Listowski do ziemi tą piłkę złożył, ale tutaj piłkarze Stali Mielec jednak byli szybsi, jednak byli bardziej zdecydowani w odbiorze tej piłki. No i mamy, mamy oczywiście, mamy oczywiście przerwę w tym meczu. Jeszcze widzicie, że tutaj pogadanka Exposito chyba ze Struskim. Wznawiamy spotkanie. Coś czuję, że w drugiej połowie dostanie szansę na Nascimento, dostanie szansę Zapolnik dla Listowskiego. E, tak jak mówiłem, jeżeli nic się nie zmieni w grze e, drużyny, no to będzie wstrząs, będzie wstrząs w składzie, e, zejdzie kilku piłkarzy, będą roszady e, na pewno na skrzydłach. Tutaj potrzebujemy troszkę ożywienia. Teraz Odegaard, dobrze, dobrze Odegaard i jeszcze przy piłce mocny strzał i mamy dwa do zera. czterdziesta dziewiąta minuta. Wystarczy powiedzieć, wystarczy powiedzieć, że będą zmiany, wystarczy powiedzieć, że będą rotacje. Odegaard zdobywa bramkę. Świetna gra tego piłkarza w tym spotkaniu. Zobaczmy to jeszcze raz, bo warto, warto żyć dla takich chwil. Puszcza Niepołomice, Stal Mielec dwa zero. Utrzymał piłkę i tutaj bez większych problemów pokonuje bramkarza Puszczy, Puszczy Niepołomice, Puszczy Stali Mielec. Przeszedł na drugą stronę. Ta gra też powinna no, podobać się z kibicom. Teraz Banku, Banku wypuścił piłkę do Exposito, Exposito, Listowski, no i tutaj nie dogadali się zawodnicy Puszczy Niepołomice. Ten duet jednak nie zagrał dobrej piłki Exposito do Listowskiego, no i musimy cieszyć się z cieszyć się tylko z dwubramkowej przewagi. Teraz, teraz dobrze Listowski, Exposito. Mamy trzy zero. Piękny strzał, piękne podanie Struski, Listowski. Zaraz zobaczymy, kto jest asystentem przy tej bramce. Piękna bramka. W końcu Exposito, w końcu Exposito przełamuje się w tym spotkaniu. W końcu Exposito pokazuje tutaj świetne podanie, świetne.
Odegaard odgrywał tą piłkę z numerem trzydzieści dwa. To był Odegaard. Teraz no, piłka przechwycona przez Kochalskiego w locie. Ładna interwencja bramkarza Stali Niemiec. Odegaard. Będą zmiany w zespole. Zejdzie Struski, wejdzie na Scrimento. Chciałbym zobaczyć też Siemaszko za Kądziora, za Odegara Piotrowski. I nie ma tu Zapolnika, więc wejdzie Aladin za Lichtowskiego. Teraz świetnie Exposito przejmuje piłkę, będzie miał sporo miejsca i mamy czwartą bramkę. siedemdziesiąta trzecia minuta, Exposito zdobywa czwartą bramkę. Piękne przyjęcie, zobaczmy jeszcze raz, naprawdę przepięknie przejął futbolówkę w polu karnym, w, na połowie rywala. Warto widać stosować ten wysoki pressing, warto atakować Kochalskiego tutaj. No, drużyna, drużyna Stali Mielec troszkę się pogubiła w tej obronie. No i są zmiany. Schodzi Piotrowski, wchodzi Odegaard. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Na pewno wywiad pomeczowy się odbędzie. Na pewno warto e, będzie zmotywować troszkę chłopców, choć po takiej wygranej mam nadzieję, że w końcu, w końcu e, pokażą się z dobrej strony. Teraz Krakun. Krakun, podanie do Pawłowskiego. Pawłowski wychodzi tam, prób, będzie próbował, aj właśnie, będzie próbował Exposito do niego zagrać, jednakże ta piłka nie dociera do Pawłowskiego, a była okazja na kolejną bramkę. Aladin, Aladin, strzał Aladina i Kochalski broni. Teraz dośrodkowanie. Próbują jeszcze walczyć piłkarze Puszczy Niepołomice. Podanie dobre do Piotrowskiego. Piotrowski znalazł lukę, uderza. Kochalski miał lekkie problemy, ale na dwa razy obronił tą piłkę. Świetne podanie, świetne wyjście Kochalskiego.
osiemdziesiąta piąta minuta. Widać, że piłkarze Puszczy mają ochotę jeszcze na piątą bramkę. Aladin, teraz Pawłowski przymierzył od razu z pierwszej Kochalski. Mamy rzut rożny. Niewiele brakło, niewiele brakło. Asystent podpowiada, no jednak Pawłowski jeszcze zostanie do końca z nami. Dobrze, teraz Aladin odzyskuje piłkę. Widać, że tutaj przycisnęli piłkarzy, przycisnęli piłkarze drużyny Stali Mielec, tracą często piłkę, gubią się w grze. Pawłowski, jeszcze Pawłowski, jeszcze próba strzału, jeszcze walczą o kolejną bramkę piłkarze prowadzeni przez Franka Kole. Mamy to cztery do zera, piękna wygrana w końcu, Exposito trzy bramki. Naprawdę takie mecze cieszą, takie mecze cieszą. Zobaczmy statystyki, przewaga Puszczy Niepołomice widoczna. Zobaczmy też na oceny rywali. Tutaj jestem ciekaw, Hinoko bardzo mi się podobał i także Trąbka wysoko oceniony. To byli piłkarze, którzy nawet ładnie grali, reszta zawodników raczej nie, ale tak jak mówiłem, wywiad pomeczowy musi być. Tutaj musimy podnieść morale naszego zespołu, które w ostatnich przegranych no, nie były najlepsze. No, wychodzimy z tego kryzysu morali, więc teraz tylko czekać na mecz z Ruchem Chorzów i zobaczmy, jak wygląda tabela przed samym meczem. dwadzieścia cztery punkty, jednak siódma pozycja, tak jak mówiłem, nie udało nam się Rakowa przegonić, no ale po tym meczu może być różnie. Raków Częstochowa gra z Jagiellonią Białystok, więc z ósmym miejscem. Tutaj najlepszą opcją dla nas byłby remis, bo nawet wygrana Jagiellonii, no to daje nam to, że po prostu zbliżą się do nas punktami znowu, więc remis był najlepszy, a u nas trzy punkty, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem punktów i wtedy blisko Warty Poznań. Warta Poznań gra z Pogonią, też najlepszy byłby remis w tym spotkaniu, no ale to wszystko pewnie się tak nie ułoży po naszej myśli. Zobaczymy, jak będzie. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.